W tym filmie wyjaśnię Ci, jakie problemy środowiskowe dotyczą Afryki. Dowiesz się więcej o pustynnieniu, wycince lasów i niedoborze wody. W wielu regionach Afryki ziemia staje się coraz bardziej sucha. Gleby tracą swoją żyzność i powstaje pustynnienie. Jest to spowodowane nieregularnymi opadami oraz niewłaściwym użytkowaniem ziemi. Ludzie muszą coraz bardziej zmagać się ze skutkami tych zmian. W niektórych krajach afrykańskich lasy są wycinane pod drewno i tereny rolnicze. Ta wycinka prowadzi do utraty siedlisk dla wielu zwierząt. Jakość powietrza również pogarsza się z powodu mniejszej liczby drzew. Klimat się zmienia, ponieważ mniej CO2 jest pochłaniane z powietrza. Wiele obszarów Afryki ma za mało wody, by zaspokoić potrzeby ludności. Szczególnie na terenach pustynnych woda jest bardzo deficytowa. Często ludzie muszą pokonywać duże odległości, by znaleźć wodę. Brak wody wpływa na rolnictwo i codzienne życie. Okresy suszy są częste w wielu krajach afrykańskich. W wyniku dłuższych suchych faz pola usychają i dochodzi do nieurodzaju. Ta susza prowadzi do niedoboru żywności i ubóstwa. W dotkniętych regionach ludzie walczą o przetrwanie. Problemy środowiskowe w Afryce dotyczą także zwierząt. Pustynnienie i wycinka lasów niszczą siedliska wielu gatunków. Szczególnie w lasach żyje wiele gatunków zwierząt, które są teraz zagrożone. Zmniejszenie źródeł wody również negatywnie wpływa na zwierzęta. Zmiany klimatyczne nasilają problemy środowiskowe w Afryce. Wyższe temperatury i mniejsze opady powodują ekstremalne warunki pogodowe. Powodzie i susze występują na przemian. Te zmiany utrudniają dostosowanie się do nowych warunków. Rolnictwo w Afryce jest mocno obciążone problemami środowiskowymi. Z powodu erozji gleby i niedoboru wody coraz trudniej jest wyprodukować wystarczającą ilość żywności. Wielu rolników musi zmieniać metody uprawy, aby odnieść sukces. Bez wsparcia plony mogą dalej spadać. Problemy środowiskowe wpływają również na gospodarkę wielu krajów afrykańskich. Z powodu zniszczenia zasobów naturalnych wiele osób traci środki do życia. Mniejsze plony z rolnictwa i rybołówstwa prowadzą do bezrobocia. Ubóstwo w dotkniętych regionach nadal rośnie.
Istnieją różne podejścia do zwalczania problemów środowiskowych w Afryce. Projekty zalesiania pomagają przywrócić lasy i wiązać CO2. Budowa zbiorników wodnych oraz zrównoważone rolnictwo również mogą stanowić rozwiązania. Jednak te rozwiązania wymagają czasu i wsparcia z całego świata.